Ja przeklinam postanowienie noworoczne. <laughs> Postanów dziś, przed nowym rokiem. Jeżeli postanowiłeś sobie, że od nowego roku coś będziesz robił, pokutuj. To jest słowo pańskie do ciebie teraz. Słuchaj, to dziś jest dzień, mówi słowo, a nie od nowego roku. Nie od poniedziałku, nie od nowego roku. Jeżeli tak będziesz myślał, to znaczy, że tego dzisiaj nie chcesz. A jeżeli dzisiaj tego nie chcesz, to tego nie chcesz. Robisz to z przymusu, a jak robisz coś z przymusu, to to nie wyjdzie. I się dziwisz, kurde, że ci nie wychodzi. Bo ciągle jest od poniedziałku, od wtorku, od środy. Koniec z postanowieniami noworocznymi. Koniec z bzdurami. Teraz jest czas, żeby postanowić nowe decyzje w swoim sercu. Teraz jest czas, by podejmować nowe decyzje, czy to w odżywianiu, czy to w odchudzaniu, czy w pogrubianiu, czy to w trenowaniu, czy to w chodzeniu na ewangelizację, czy to w nauczaniu, czy to w ewangelizowaniu, nie wiem. Teraz jest czas, by podejmować decyzje. Nie od nowego roku, nie od lepszego sezonu, nie. To teraz jest czas. Bo Słowo Boże mówi, teraz jest czas. Nie zatwardzaj serca swego jak ci, którzy byli na pustyni. Przez czterdzieści lat mówili jutro, od nowego roku. A Bóg mówi, którego? dwa tysiące pięćset czterdziestego czwartego? Ojcze, dziękujemy Ci za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Alleluja. Ojcze, dziękujemy Ci za ten rok. Błogosławimy ten rok na mocy imienia Jezus. My ogłaszamy, że dwa tysiące dwudziesty piąty będzie najlepszym rokiem na świecie. Alleluja. Ogłaszamy najwięcej przełomów w dwa tysiące dwudziestym piątym. Alleluja. Ogłaszamy nowe perspektywy dwa tysiące dwudziestego piątego. Alleluja. Ogłaszamy, Twoje święci aniołowie będą z nami działać jak nigdy dotąd w nowym roku. Alleluja. Ogłaszamy to na mocy imienia Jezus. Alleluja. Alleluja. Ojcze, my ogłaszamy, że nie będziemy dawać się kopać diabłu, ale będziemy go kopać w dupsko. Alleluja. Ogłaszamy, że żadna niemoc, nie poddamy się jej, ale będziemy chodzić w mocy Twojego Świętego Ducha. Alleluja. Ogłaszamy, że będziemy ludźmi stabilnymi jeszcze bardziej niż dotychczas. Alleluja.
Zobacz, kim jesteśmy: w w w kropka potęga nieba kropka org. Czym jest nabożeństwo, misja, kiedy odbywają się spotkania, adres, wyznanie naszej wiary, grupy domowe, zespół, wsparcie, cała misja Kościoła, wydarzenia, wszystko w jednym miejscu. w w w kropka potęga nieba kropka org.